M cztery, M cztery!
Czekaj, spierdalaj, szybko, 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 nie da, nie da.
Pa, nagrywam to.
Liam Kali.
Ej, nagrywam to.
To jest, to jest chuj największy. Nie. A nie, pardon.
No tak.
Jeszcze...
Dobrze powiedziałeś.
Jeszcze Tylera, gdzie macie Tylera? <laughs> Jeszcze się pytam. Pa, jeszcze jedna jedzie radiolka.
Gdzie?
Tutaj.
Teraz swat wpadnie i z armatki nie będzie po robocie. Na sto procent.
O, a ja... A chłop do mnie, zobaczymy zaraz. Ja zaraz, a ty tam siedź, lamusie, nie z tobą rozmawiam.
No mówię ci, nie, nie. I co oni ode mnie chcą?
Blondasek, kurwa. Idź stąd, zanim ci połamię palce w dwudziestu miejscach. Nie tylko palce mi możesz połamać. <laughs> Co?
No swaty.
Z wodą?
Tak.
<laughs> O, ale bułę wyjebałem. Wodą dostałem.
Mówiłem ci.
Pomóż mi.
Nie mogę, no ci nie pomogę ci, się nie da nic zrobić.
<laughs> Na czoł. O kurwa. <laughs> Spierdalamy?
Ja się z boku stoję, się przyglądam. Powalą tę armatkę.
Kurwa. Z emkami wyszli. Kurwa, gaz pieprzowy. Już ich tam sikają. <laughs> Ja pierdolę. Jebać policję. Co tu się dzieje? Strzelił mnie! Zestrzelił mnie i na radiowozie jest ten. PawineX. Liam Kali.
Hmm. Kajdanki masz?
Nie. Postrzelił mnie tylko. Kurwa, to...
Zadzwoniłeś na L S P D? Na F B I znaczy?
No, ale nie odebrali nawet. Ale co tu się dzieje, ty?
Nie pozdrawiam Liama Kali, ty.
<laughs> Pa.
<gasps>
<laughs> Kurwa. Strzela do mnie od razu, pa.
Debilu.
To chuj medal. <laughs> Od razu strzelał do mnie czarnuch jebany.
Ty. Ostro.
Impra jest to ludzi w pizdu.
<laughs> Kto tak?
No jakiś chłop. Dane Ka- Carvalho.
Pa, tam gościa gazem jednego. Pa, ten już celuje do nas, my tu gadamy se. Ten już celuje.
No bo ja tutaj jestem. On jakiego wyzywałem przecież.
To odejdź.
Ale patola ja pizgam. Jakie zadymy, kur... Ganiałem za typiarą i gadałem z nią. Tą policjantką, co coś tam gadała, że mi połamie palce w dwudziestu miejscach czy coś. <clears throat> Ale w porządku była.
Pa, chłopy wskakują.
Patrz, co pisze.
Pa, pa.
<laughs> Cała rodzina z centrum.
Paka, patrz! Co tu się dzieje, gostek?
Co kurwa?
Soj pomocy te.
O. <laughs>
Jo. Sopa, gościu. Pod komisariat.
Ja.
Pod komisariat.
Ej, no co jest, ja nic nie widzę nawet, tyle techników jest, kurwa. <laughs> A ile ich tu jest gdzieś tak na oko?
Pa, co się dzieje? Co i tu?
Z dwunastu?
Raz, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście z Pawineksem chyba.
Wskakiwać.
<laughs>
<laughs>
Już się nie mieszczą.
Jo chuju.
Nie mieszczą się. Jeszcze raz piszę.
Na maskę, na wszystko. Krzycz. Lecimy z ziomkami.
Dawaj, dawaj.
Pa, co się dzieje, gostek?
Ja.
Ale beka.
<laughs>
Jeszcze, jeszcze na skuterku jadą. Ej, patrz, chłopie, co się dzieje.
Pa, nie. O, co to? Jakieś lampy. Pa, a ten ile to kosztuje od razu? Pa, co się dzieje, gościu? Jaka zadyma, te.
Patrz na to.
To tym wszystkim buja centrum mafia do chuja.
Ej, nie no, bez... Ja zaraz kupuję ten. Ostro.
Ale beka.
Pa, pa, fury za nami jadą jakieś. Jak taka mafia, to S C to rozwalone jest, nie?
<laughs>
Jo, paso.
Energy, patrz, chłopie, Emperor. I Sultan, ja.
Petrum Crime Family, kurwa.
Wal to nie jeszcze. Co to się dzieje?
Jo.
Chłopie, nagrywaj to.
No chłopie, nagrywam to.
Ej, ale ile ludzi jedzie tu?
Bez kitu.
Ja.
Jak my to rozwalamy wszystko.
Ej, co to ma być?
Dawaj, chłopie, dawaj wszyscy.
Zobacz.
Ja!
Pa, sultany waltowy.
Ale dymy. Chłopie.
Jakie dymy. Pa, jak ja tu wjeżdżam, to se parkuję, a jak? <laughs> Dawaj.
Wszyscy schodzimy.
Pa, wszyscy do komisariatu.
<laughs>
O stary. To będzie hit chyba, nie?
Yeah.
Hit net for game.
Jak oni dostaną pieniądze za zebranie stu?
Stu... Ej, do Tytana teraz wszystkich. Dawaj.
Dawaj, dzwonimy po nich.
Ty, ja tam źle zaparkowałem. Czekaj, przeparkuję, żeby lipy chociaż nie było, bo to wiesz. Pa, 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 już psy, no, zaraz się przyczepią.
<laughs> Zadzwoniłem do L S P D, wyjdźcie po nas.
Ja tu, ja, ja tu okrzyki. Ja tu okrzyki.
Ja pierdolę.
To jest napad. O, patrz, Pidzik.
Jo.
O, jak wla-, wleciał ty z L P M-ami, chłop. sześć K J, walę go na słucha, czekaj.
Ta, nie, zostaw, spokojnie, czekaj.
No, chłopie na słucha.
Pa, wali nas! Co on? Co on zrobił?
Terminator. Terminator, chłopie.
Co on zrobił, niemota?
Chłopie, patrz, nagraj to.
Gdzie jesteście?
Co to było? Na, na...
Ty patrz, debil z Diglem.
Pa, pa, co robi? Co robi? No co on robi?
Patrz.
Gdzie jesteście?
Z M cztery strzelają z okna.
Bez kitu. Pa, co robią? Pa, pa, gość do mnie, pa.
Jak ja siadam na tego. Chodź, siadaj do mnie, Pawinek, siadaj koło mnie. Albo dobra, wychodzimy.
Pa, wszyscy tutaj ten.
Pa, pa, oj, dobra, jest lipa.
No, trochę.
<laughs> Pa, co Red Tiger? Jak Red Tiger to kozak chyba.
Liamka i w chuja wali.
Ty, musimy z Red...
No a ja jak?
Ej, musimy z Red Tigerem zagadać i robimy takie coś.
Pa, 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 pa. No Red Tiger, skontaktuj się, nie? Normalnie z nami potem jak zobaczysz ten film. Bez kitu. Bo ekipa potrzebna.
Ja pierdzielę.
Pa, typy wskakują.
Jak my normalnie będziemy robić tego w Tytanie z-, z-, zebrania, nie?
Każdemu. Pa. No a jak ty? Bez kitu. I pa, każdemu cichego załatwić elegancko.
<laughs> Tytan Restaurant, A K kurwa Bentrum Crime Family.
No. Normalnie, gościu, będzie baza.
No jak? Jak tam Chmelines?
O, Maksymilian, jakbym Maksymiliana Bajkera, chłopie. I tak o, na łokcie, gościu. Tak.
Ta. Tak o. Właśnie ochronkę tam zrobimy, o Tytana.
Patrz, patrz, jeszcze wpadły jakieś sułtany.
Pa, chłop co robi?
Ale, chłopie, to jest terminatorstwo.
No bez kitu.
Gości wlatuje z L P M-ami i ładuje wszystkich. Ej, co to jest?
Czemu oni mi... Co jest?
Nie? Ej, Pawinex.
No bez kitu.
Przecież to są jakieś jaja.
Przecież nie ma takiego czegoś, żeby jeden chłop pięcioma typami dał rady, ty.
No właśnie.
Każdego podchodził i na hita walił.
No właśnie, gościu. Co to ma być?
I się schował. Pa, co oni mi robią?
Jak to i psy. Jak...
Co ja jestem winny? O co chodzi? Stoję sobie na parkingu.
Co? Dawaj, wyjeżdżaj, dawaj, powiedz, że wyjeżdżasz, trąbi na nich i tyle.
Nie no, ja wiesz, po przepisach wszystko.
Trąb.
A że oni nam skaczą, to co ja zrobię do dachu?
No.
Dawaj, ja na maskę.
Nie no, mnie blokują.
Jak... Ja, bo ja jestem bossem. Ja jestem bossem tej ekipy.
Ta, to ładnie boss siebie.
Ramiona. Jak ja gościu, no.
O co im chodzi, ty?
<laughs> Co tu się dzieje, nie? W ogóle.
Pa, co tu się... I co oni robią? Dobra, ja odjeżdżam stąd.
Michale, Red Tiger.
Ech.
A blokuje mnie chłop.
No ile ucz.
Ta?
No tak napisał ten, kurwa, Red Tiger.
<laughs> To lecimy na ile
Dobrze, że przez dół otwarte napisał, to na pewno wrócimy.
<laughs>
Ty, jedzie za nami, ra... O, pan skuter jedzie za nami. Na B...
Ale wcześniej tu masakra, jaki kąt tu jechał, nie?
Na, na B... Ty, B M F-y na łokcie walimy.
No. Nie, dostaniemy.
Co?
Dostaniemy buty.
W sumie.
Dostaniemy butów na stówę. Ale bez kitu.
Tylko nie jedź tak szybko, ej, bo kilka dostaniemy albo coś.
No spokojnie, ja wiem kiedy można.
Dobra.
Cisza, ty.
No. To chłopie w centrum się tylko coś dzieje.
Ej.
O, jedzie za nami jakiś porofi.
Pa, pa, ej. Żeby zaraz strzała, nie no.
Pelcer.
Ostrzału nie będzie.
Nie mają powodu też. Ej, co jest? Wolno jechałem.
Co? A co dostałeś?
A joty im powywalało. Nawet nikim nie poznikały te. Aha, nie pytam.
Patrzą, kurwa, kto kieruje ty chyba.
A co chłop robi?
Centrum Mafia.
Nie, teraz przesadziłeś, będzie lipa.
Wypierdala.
Wiedziałem.
Co?
Będzie lipa, wiedziałem. Pojechał po chromie i jest lipa.
Co?
O.
<laughs> Ej, dawaj, spytamy się w pizdę.
<laughs> Nie.
Wychodź, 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 wychodź.
Elo.
<laughs> Siema, cioty.
Czekaj, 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 będzie dymy, będą dymy, patrz. M cztery, M cztery.
M cztery, M cztery!
Czekaj, spierdalaj, szybko, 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 dzida, dzida, dzida.
Pa, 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 pa. Pa, ostrzał, policja!
Dzida, dzida, pawinex.
Policja nie reaguje!
Ostrzał, ostrzał, ostrzał.
Gościu!
Kurwa, ja dzidę robię.
Tu, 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 dół, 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 dół. Na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. Na dół.
L S P D wpadło, L S P D wpadło.
Autostrada. Wpadło czy nie?
Wpadło, są już.
Dobra, elegancko. Jest spokój, jest spokój czy nie?
Czekaj.
Ej.
Y ten gość, co, co miałem cztery, uciekł.
Uciekł? Dobra, odjechali.
O, co tu się dzieje?
Patrz, jeden na pace leży.
Dobra, ja zwijam.
Dawaj.
Czekaj, zamknąłem, musiałem zamknąć. Na chwilę, odjedź, odjadę.
Wyjebało mnie.
Ty, nie, nie jedź, bo tego. Bo będzie strzelał. Co ten idiota robi?
A z fury mnie wywala.
Pa, gość mnie bije bez odegrania.
Ty patrz.
Mnie bije po prostu.
No tamtych leje od tego. O, przecież przyjechał ten z tym. Ile on ma H P, nieznajomy? Ej.
Skąd ma wiedzieć?
No nie wiem.
Nie biłem go przecież, debilu.
Byś się PawineX dowiedział, debilu.
<laughs> Ja stąd zwijam, nie? Bo slipa.
Czekaj, dobra, czekaj.
Poczekaj, bo ja już zaraz wejdę, bo mi wywaliło, bo człowieku wsiadałem, a ty zamknąłeś.
Dobra, zwijamy, zwijam, bo tu jest przesada.
On chce tu wejść. Jedź, jedź, bo on tu chce wejść. Będę go pruł.
No to niech se wchodzi. Jak ona nie potrafi odegrać nawet to, to że mnie atakuje, tylko bije z pięści.
Ej, poczekaj, poczekaj.
Nie mota.
L S P D.
Nie, ale nie drzyj się. Nie odwalajcie, spokojnie.
Lol, ile nieprzytomnych.
To już przesada, nie? Ale takich dymów to dawno nie było na serwerze chyba.
Ale jak zaczęli napieprzać.
No ale patrz.
Jak ja chyba na tego zamaskowanego bym wyleciał, tylko on ma duży J.
No co ty? Bez kitu.
Napieprzyć mu?
Nie, zwijamy. Pa, pa, a ten co kozaczy, frajer.
To temu nieznajomemu napieprzyć.
Pa, co robi chłopu?
Nie bierze ci H P?
Ej, poczekamy, czekamy na wszystkich.
Ty, serwer close the connection. Ej, co jest?
No bo kliknę się przycisk myszy, jak byłeś na furze pewno.
E...
Kurde.
O, Felzer, podstrzelał.
O panie, znajdą mnie tu, PawineX.
Gdzie?
No, na pace jestem u ciebie.
Gdzie? A tu. Ej, oponki!
Co? Kto wali?
Oponki! Oponki dostałem, nie widzisz, że strzelają?
Oponki zrobili.
Ale przy L S P D?
No a jak? Przecież ja w L S P D przecież nic nie robi. Przecież w realnym życiu jakby ktoś strzelał, to L S P D też by stało. Co ty nie wiesz?
Nie wiem. Coś.
Ej, policjant, wypierdalaj stąd.
Aha, dobra.
Brian McCreary.
Kurde, nie mogę się ruszać, ej, co jest grane?
Aha.
Czego się...
Dobra, nie pytam, nie? Dobra, niech się strz...
Ej, czego ja się nie mogę ruszać?
Bez kitu.
Ej.
To jest L S P D, to jest L S P D, patrz jak nas chronią.
Ja się, ja się nie mogę ruszać.
Patrz jak obywateli chronią, no.
O kurwa.
Na P...
Ja pierdzielę, ja się ruszać nie mogę, ale beka.
Pa, wysadźcie w pizdu jeszcze, mówi.
G wciśnij.
Nas tu nie ma. Ech.
Hm. Aha.
Ale beka.
Pa, pa strzelają. L S P D.
Jeszcze policjant strzelał.
Patrz. Psz. Bez kitu.
Nagrane to jest?
<laughs> Toć pewno.
Ej, ja jeszcze jest, jestem na pace, uważaj.
A Chris, gdzie jesteś?
Ja pierdzielę. Ja się ruszać nie mogę.
No porażka, co ci napieprzył, kurwa, w samochód. Ile masz oponek? Trzy?
Dwie. A już, już jedzie ten F B I. F B I na tym serwerze to jedynie coś, coś potrafi. Chociaż Miguś to prowadzi, to i tak...
Gdzie wy jesteście? Daleko żeście pojechali?
Nie, zaraz z F B I wracamy.
Bo ja jestem na tym boisku.
O, wszyscy jak P W stali nagle.
Ty. Dawaj po mnie na boisko.
Już jedziemy.
Ten Feldzer tutaj coś. Jak ten chyba z Feldzera dostaje? Ja go wywalam i dostaję. Nie trafiłem nikogo z was? Kurde, siedemdziesiąt muszę mieć, żeby tego. Weź ktoś go wywal z pojazdu.
A, ale F B I to chociaż ogarniają. Tylko...
Ej, weź wywal. Chodźcie tu przyjedź ktoś i wywal go z pojazdu.
Jadę.
Ja mogę wszystko zrobić, <laughs> mówię wam, nie mam nic ze
O, te chłopy, te chłopy, te. Czekaj. No, te chłopy przyjechały.
Dobra, chodźcie tutaj.
Gdzie lecą na mnie?
Chodźcie tutaj na ten, na to.
Lecę na pakę.
Ma na szyi łańcuch, na nim wisi tabliczka z wzorem J P. Ja pierdolę.
Ale bez kitu nie, to przesada była, nie?
Ale poziom trzy ma chłopak. <laughs> Kurwa, poziom.
Beka z tego L S P D całego.
No porażka, ale zamiast coś pomóc, to nas to nie ma jeszcze nawala, no bo...
Oni wypanelejcie ich, bo nam przeszkadzali, tak?
Bo się boją, są central i wiesz. Porażka, przesada, nie?
Oni się nie tego boją, tylko oni mają tak powiedziane, żeby nie robili, bo nikt nie będzie grał na tym Soul Centrum.
Hmm. To jest przesada, nie?
Kurwa, fajki mi zajebali. Wyjaśniliśmy jakiś meneli. To taki event na wszystkich świętych, czy kurwa?
Co on chłop robi? No, no, ewencik.